Cześć, witam bardzo serdecznie na kanale How to Renault. Pewnie się dziwicie, widząc taki filmik, ale już wam wszystko tłumaczę. Mianowicie pół roku temu sprzedałem mojego pięknego, granatowego Scenika pierwszej generacji i rozglądam się długo za autem, szukałem Golfa, gdzieś tam jakiś Ford C-Max mi wpadł w oko, ale jednak no przyzwyczajenie wzięło górę i kupiłem Scenika. Nie miałem okazji za dużo nim pojeździć, machnąłem raptem jakieś sześćset kilometrów, potem pojechałem na wakacje. Ale zdążyłem się w tym aucie zakochać już na drugiej przejażdżce. Możecie zobaczyć wnętrze, jest naprawdę piękne. Kierownica, wszystko działa. Manetki są świetne. Do tego klimatronik, guzik start-stop, elektryczny ręczny oraz cztery elektryczne szyby. Ale to nie jest wszystko najlepsze w tym aucie. Samochód, wiecie, jak to Scenik, jest pięcioosobowy, wszystkie fotele z tyłu można wyciągnąć. Patent, w którym się zakochałem, to jest to. Cyk, proszę bardzo. Otwierana tylna szyba w bagażniku. Po, zapytacie, po co taka pierdoła? Otóż jest to o tyle wygodne, że w momencie, w którym macie cały bagażnik załadowany, a chcecie wyciągnąć jakąś jedną rzecz, nie musicie się już męczyć z otwieraniem bagażnika, żeby rzeczy wam nie wyleciały. Po prostu otwieracie szybę, wyjmujecie sobie, nie wiem, mały plecaczek, plecaczek na podróż i jesteście gotowi. Więc pokrótce to tyle. Zaprezentuję wam go jeszcze dokładniej w moim niejednym filmiku. Jak się możecie domyśleć, How to Renault wraca. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia, cześć!